Cześć, witajcie, z tej strony Kapsel szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z serii Dawaj Smoka Endu. Jak możecie zauważyć, jestem sam, tu już tutaj troszeczkę domku porobiłem, jak można też tutaj tak zauważyć. Tak, tak to się na razie prezentuje wszystko. No, między poprzednim a tym materiałem no jest pewna dysproporcja, bo, bo nie byłem w stanie... Oj, tutaj nie omyłkowo po prostu drewno kliknąłem. Teraz mnie zombie goni. Mam mieczyk, mam mieczyk, dobra. Będę się przed jednym i przed drugim chronił, a wy możecie w tym czasie zostawić subskrypcję na kanale razem z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków z tejże serii. Nagrywam sam, jak możecie też zauważyć, a to dlatego, że pan prezes jest... Mm, chciałem sobie zażartować w, te, w taki sposób, żebyście też znowu do, dali subskrypcję, aby wrócił, ale no po prostu go nie ma z nami. Kurde, to brzmi tak jakby dednął. <laughs> Nie, nie, nie dednął. Tylko po prostu go nie ma, bo nie wiem czy... Znaczy, bo to jest też tak, że muszę jakieś usprawiedliwianie znaleźć, no po prostu nie, nie ma go po prostu w domu. Dlatego go po prostu... I poprosił mnie o to, abym nagrał odcinek właśnie jak e, robię ten domek. Dlatego w dzisiejszym materiale zajmiemy się tym. Ja wiem, że to już się trochę ciągnie tworzenie tego domku, no ale wiadomo, ja, ja tak sobie tak rozglądam się, patrzę co i jak. Jak możecie też zaobserwować, na moim ekwipunku niezbyt ciekawie, bo mam tylko kamienne rzeczy. I w sumie kamienia też trochę brakuje i dobrze byłoby sobie te, tego kamienia pokopać. A może dobrze byłoby w ogóle pójść w kimę, bo niepotrzebnie się z mobami będę użerał. To też w sumie jak, jakiś pomysł jest. Ja tak sobie zerknąłem w O B S, ale wszystko niby hula i śmiga. No to dobrze, udamy się na odpoczynek. Łóżko sobie postawiłem najprawdopodobniej... Gdzie ja postawiłem łóżko? Czekaj, ta... O, tutaj jest łóżko, dobra. To postawimy sobie łóżko w tym oto miejscu i pójdziemy w kimę. Ja wam e, co nieco poopowiadam. Materiał będzie trwał tak z dwadzieścia trzy minutki, może troszeczkę dłużej, może troszeczkę krócej, o ile też nikt mi nie przeszkodzi w e, nagrywaniu tego oto odcinka, bo już przymierzam się w dzisiejszego dnia do tego, aby ten materiał powstał i powiem wam szczerze, że no nie spodziewałem się, że będzie tutaj taki problem, bo co chwilę ktoś coś ode mnie chce. No nie za ciekawie, nie za ciekawie. No ale mam nadzieję, że jednak bezproblemowo uda mi się ten odcinek nagrać. I tak w sumie też planuję, znaczy w zamyśle jest po prostu to, żeby ten materiał nagrać. W momencie, kiedy na nagrywam ten materiał, ja też z, z kolei nie wiem, który to już jest odcinek i nawet nie zamierzam tutaj zabaw- zabawiać się w zgaduj zgadula, dlatego że nie chcę palnąć żadnej gafy. Tu to jest tak, nagrywam ten odcinek, a montuję materiał właśnie z prezesem.
W dniu nagrywek akurat nie myśmy nagrywali, to nic nie udało mi się zmontować. O, tutaj Enderman jest i konie. Dobra. W sumie jeżeli chodzi o koniki, to też się zrobi taką stadninę dla koni, ale na razie skończymy ten domek, bo to jest takim priorytetem. Ja dzisiejszego dnia mam generalnie taki problem, żeby mieć w ogóle tą chwilę na to, że coś ponagrywać, ale udało się jakoś ten czas wygospodarować tak, że... A, czekajcie, nie mam kamienia? Mam kamień, dobra. Nie ma, mamy niewiele kamienia, chyba że tutaj prezes akurat nie ma. No tak zażyczył sobie, że będę niego mówił, tak mówię, co nie aż śmiesznie tak. Będę musiał z nim uzgodnić gdzieś po, poza odcinkami, czy ja mam tak, czy to po prostu jest tak, że ja mam tak cały czas do niego się zwracać, czy może jednak wrócimy do, do, do tej tradycyjnej formy. Bo nie ukrywam, że jest to dla mnie poniekąd zabawne. Chociaż ja tak, y, można powiedzieć, że pierwszy materiał z tejże serii, no tak w sumie powiedziałem, że jest prezes B M W. No bo on lubi B M-ki. Ja zresztą też lubię B M-ki. Jeżeli też lubicie B M-ki, możecie da- dać znać w komentarzu. B M-ki są spoko. Ja z kolei... Znaczy, bo to jest tak, jeżeli, jeżeli już dotknąłem tego tematu, to też nie, nie chciałbym jakoś tak się ro-, rozdwajać, rozstrajać na temat aut, bo to w sumie najlepiej jakby to mój kompan do gry bardziej się o tym opowiedział. Ja po prostu mam coś takiego, że audicami żygam, bo w domu tak naprawdę dużo osób ma te audice. Jak, jak nie, jak nie rodzeństwo, to po prostu szwagier ma i jakoś te audice po prostu takie, ue, mam taki wstręt do tego. I chciałbym po prostu zobaczyć, jak to z tymi B M kami jest. Ale też wiadomo, że są różne stereotypy i takie dalej o B M karzach. Ale myślę, że byłbym dobrym takim kierowcą B M W. Jeżeli powiem sobie, że będę dobrym kierowcą, to tak faktycznie będzie. Dobra, ja tu jeszcze pozbieram sobie tutaj te, te drewienko. W dzisiejszego dnia tak też jak miałem tam akurat wolną chwilę. Co prawda, jeżeli chodzi o wolną chwilę dzisiejszego dnia, to tam no, no miałem to, taki fragmencik, gdzie ja faktycznie mogłem sobie to odpocząć, bo to, to akurat nie myśmy wrócili. Hmm, tylko też, żeby też nie przegiąć. To znaczy, nie chciałbym za dużo zdradzać, ja po prostu moje, bo to jest tak, na wsi zawsze para, para dodatkowych rąk jest pomocna i dlatego też w momencie, kiedy skończyliśmy po prostu zrobi-, zrobić to, co, to, co było założ-, to, co było zakładane, żeby zrobić, o, już zgłodniałem z tego, muszę kurczaczka sobie zjeść, chociaż, no w sumie, no dobra.
To miałem taką chwilę, żeby zobaczyć sobie na YouTubie, bo tak się zastanawiałem nad tym, jak udekorować ten dom, jak ogarnąć ogród, jak, jak w środku urządzić, jak zrobić dach. I powiem szczerze, fajne są takie filmiki, fajne są tutoriale, jednak ja szczerze powiedziawszy, no musiałbym najprawdopodobniej odpalić sobie taki materiał raz jeszcze, żeby zobaczyć, jak człowiek to dokładnie robi. No jednak jakoś nie mam takiego czegoś, że jak zobaczę materiał, to od razu mi to się fajnie zakoduje i będę w stanie móc to odwzorować, tylko musiałbym się posiłkować cały czas tym materiałem, żeby, żeby coś stworzyć. Bo widziałem, jak ten gość robił dach, ale jakoś tak... Właśnie, ale nawet się zastanawiam, z czego można byłoby dach zrobić. Chyba trzeba będzie po prostu pokopać kamienia, no bo nie ma innej opcji. Ja tutaj też pokażę wam, co mi się udało zrobić. W tym miejscu będzie magazyn. Tak się zastanawiam, czy tutaj się wyryje dziurę w ścianie i tam będzie druga część tego magazynu, czy to będzie taki dłuższy jeden magazyn. No to się wszystko okaże. E, tak sobie zerknę tylko, ok, jest dopiero siódma minuta materiału, bo też czasem jest tak, że jak się rozgadam, to się okazuje, że ten czas bardzo szybko leci, no bo gdy nagrywam z prezes... O, blok węgla. To wezmę jeden, przerobię, z tego powodu, że potrzebuję troszeczkę pochodni. Dobra, ja w sumie mógłbym tutaj niepotrzebne rzeczy powywę- powrzucać. To, to, to. Jakieś kilofy, wszystkie kilofy, które tutaj są. To ja je z miłą chęcią wezmę. Mieczyk tutaj jest, jest, dobra, wezmę sobie ten mieczyk, dobra. Pokopiemy sobie, ale fajnie by było też sobie porobić jakieś schodki. No cztery, no dobra, na razie niech będzie cztery. Bo, on, bo jak będę się wkopywał w dół, no tak chcę na ten poziom dwunasty, jedenasty, chociaż szczerze powiedziawszy to to już w, w tej wersji Minecrafta nie będzie to działało, że tam będą diamenty, bo te jaskinie są przeogromne w tej wersji. Tak są przecież tam ten blok miedzi. Nawet nie wiem, co to za blok. Pierwszy raz w ogóle, znaczy pierwszy raz, no już nie pierwszy raz, no bo to w pierwszym odcinku właśnie z tejże serii Dawaj Smoka Endu zobaczyłem ten, ten surowiec. Nawet nie wiem, czy on jest do czegoś takiego mega bardzo mocno przyda-, czy jest bardzo takim surowcem mega potrzebnym, czy niekoniecznie, bo mam, odnoszę takie wrażenie, że on jakąś taką niszową funkcję pełni w tejże, w, w Minecrafcie. No ale może się mylę, bo mówię, bo ja jeszcze no nie miałem jakiejś takiej większej okazji ku temu, żeby zapoznać się po prostu z tym surowcem i, i z tymi jego właściwościami, do czego mógłby się przydać. Nie wiem czemu, ale mi się strasznie głos załamuje, przepraszam was za to. Być może nie wypiłem wody i to dlatego tak jakoś te gardło tak No ale no. Co mogę wam jeszcze akuratnie takiego popowiadać? Bo teraz skupiamy się głównie na tym, żeby troszeczkę kamienia pozyskać. Bo tak myślę akuratnie na tym, żeby dach został zrobiony nie ze stone'a, a ze stone bricków. To znaczy, no wiadomo, zrobi się schodki ze stone bricków. No i jak same stone bricki. Niesamowite dla mnie jest w tym wszystkim to, że tak jak kiedyś w, takim w takich tych starszych wersjach Minecrafta nie dało się zrobić ze stone'a, z tego stone'a półpłytek stone'owych czy, czy schodków stone'owych, a w tej wersji jest to realne. To jest niesamowite dla mnie. Tu węgiel jest. No węgiel tutaj na razie nie pogardzimy, bo mało jest na razie tego węgla, bo to tylko dziewięć bloków. Czyli osiemdziesiąt jeden w sumie. No to taka matematyka się kłania. Nie no, mnożenie nie jest jakieś takie mega skomplikowane, to zależy, bo to też zależy jakie, jakie są tam działania. Ale nie, takie... Ja akurat nie, nie mam najmniejszego problemu z tabliczką mnożenia. Znaczy wiadomo, z podstawową tabliczką mnożenia od jeden do, do dziewięciu. jeden <laughs> razy jeden, jeden. jeden razy dziewięć, dziewięć. Nie no, to ja też się śmieję. No, te, takie podstawowe rzeczy to są spoko, ale go, strasznie mi się nie podobają jakieś logarytmy albo pamiętam stereometria, czy też było coś takiego na matematyce, z czego ja tak bardzo mm, nie potrafiłem zdzierżyć. Tylko nie, umknęło mi. Stereo, bo, to, bo stereometria tutaj już mówiłem. Logarytmy to tam w sumie można powiedzieć, jak były takie w porządku przykłady typu, nie wiem, pierwiastek z... Czekaj, czekajcie, muszę podać to na jakimś takim fajnym przykładzie, żeby, żeby zobrazować to, o co mi chodzi. Jak jest pierwiastek z dwudziestu pięciu, zwykły, no pierwiastek z dwudziestu pięciu, bez żadnego stopnia, zwykły pierwiastek z dwudziestu pięciu, no to wiadomo, że dla mnie to nie jest rzeczą mega skomplikowaną, to będzie pięć, bo trzeba po prostu znaleźć taką liczbę, że coś razy coś musi dać mi dwadzieścia pięć, to będzie z tego pierwiastek, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu to będzie pięć. I to jest akurat nie spoko. A jak są, pojawiają się trzeciego stopnia albo jest pierwiastek pierwiastka i to jeszcze w ułamku, to dla mnie to ja już po prostu rezygnuję z, z tego. Bo wydaje mi się to taką czarną magią. Dosłownie tak czarną jak ten węgiel. Tak się, także tutaj się troszkę pokopię. Ja tak właśnie z prezesem poza odcinkami tak właśnie mówiłem o tym, żeby nagrać ten odcinek, jak powstaje ten domek. Dlatego też, ja, bo mi też zależy na tym, że każdy proces po prostu jak, jaki tutaj będzie, czyli właśnie budowanie domu, zbieranie surowców, żeby to zostało fajnie udokumentowane na materiałach, żeby też nie, nie było jakiegoś takiego zarzutu kierowany, kierowanego w naszą stronę, że my, nie wiem, cheatujemy czy coś takiego. Chociaż myślę, że tutaj nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek padnie takie oskarżenie, aczkolwiek na pewno ja jestem, ja będę na pewno z tego bardzo zadowolony, jak kiedyś się będzie, kiedyś się wróci do tej serii i zobaczy, jak od początku do końca wszystko się nagrało bez, bez jakiegoś tam większego ucinania. No wiadomo, że jeżeli chodzi o znalezienie terenu do takiego osiedlenia się, no to, no to trzy tysiące kratek trzeba było zrobić, powyżej trzech tysięcy kratek. W, w, jeżeli kierując się na X, a potem na Z też, też trzy tysiące, o już Kilof odmówił posłuszeństwa, a raczej skończył swój żywot. Dlatego tutaj musimy... Oj, troszkę zla, zlamiłem, no ale to nieważne. Tutaj gdzie są patyczki, patyczki, pyk. No i zobaczymy, ile kilofów uda nam się zrobić. Zrobimy z trzy kilofy. Tak jest. Tutaj kobla przepalimy. Tutaj na te bloczki sobie zamienimy. Niech one będą w tym miejscu. O, tu owca. To super, że owca jest. O, jeszcze tu jest, jest zwykły kamień. To też go na stone bricki przerobimy. Dobra, bo to, bo te stone bricki nam się przydadzą do tego, żeby coś pomyśleć nad, nad dachem. W dalszym ciągu pójdziemy właśnie na kopanie. Pochodnie mamy, węgiel mamy. W sumie węgiel można było zostawić, bo po co ma nam zajmować miejsce w ekwipunku. Kamień też również zostawimy. Tu już też pozbieramy, to też expo sobie zgarniemy. Dobra, i lecimy w, da- w dalszym ciągu na kopanie. Tak się zastanawiam, bo tutaj też można byłoby w tym miejscu troszeczkę sufit powiększyć. O, właśnie tak. To też się kamienia troszkę pozyska. Bo ten sufit jakiś się wydaje taki niski. Już, a lepiej, żeby on był odrobinkę wyższy, aniżeli, aniżeli odwrotnie. O, tutaj trzeba oświetlić, żeby się niechciane moby nie, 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 nie zespełniły. Wiem, że na tej wersji Minecrafta jest taki stwór, który... W... Tylko będzie mi ciężko wytłumaczyć, bo jest to taki czarny stwór, który wygląda nie, on, on, nie, on, on jest podobny gabarytu, gabarytów co golem, ale nie jest to golem. Nie, nie, nie podam nazwy, bo nie, nie wiem, jak się ten mob nazywa, ale jest to taki czarny stwór, który w brzuchu ma tak jakby taką szparę, takie, takie oko. Mnie strasznie przeraża ten mob. Tak jak kiedyś mnie przerażał Enderman i w sumie po dziś dzień mam coś takiego, że, że nie lubię tego stwora, jak tą japę otwiera. To, to, to mam, mam coś takiego, że nie lubię po prostu. Czekaj, czy, czy jakoś dobrze, dobrze tu jest?
Chyba nie, tutaj trzeba wykopać, bo mam odnoszę wrażenie, że tutaj o jeden bloczek omyłkowo mi się zapomniało wykopać. Teraz powinno być ok. Tutaj też wykopiemy. I dobra. O, i teraz, teraz jest ok, teraz jest wszystko w porządku. Chociaż myślę, że jeżeli jest wersja jeden osiemnaście i wkopię się w ten poziom jedenasty czy tam dwunasty, no to jednak powinno być. W sumie na którym poziomie jesteśmy? Na sześćdziesiątym trzecim. O to, o to, to jeszcze sporo czasu. Jest piętnasta minuta materiału, a też nie chciałbym, żeby materiał sam opierał się na kopaniu kamienia, jednak co, cóż mi pozostaje? Ewentualnie mam taki pomysł, bo faktycznie głupio by było, żeby materiał opierał się tylko i wyłącznie na kopaniu kamienia, dlatego ja po prostu zrobię te cięcie, bo szkoda po prostu tracić czasu, a ja chciałbym jednak wam pokazać, jak będę robił ten dach. Jakąś koncepcję mam na to, może nie jest ona jakoś nie wiadomo jak bardzo rewelacyjna, ale myślę, że to będzie o wiele ciekawsze, niżeli to, jak po prostu będę kopał. Dlatego po cięciu się widzimy. Dobrze, jesteśmy po cięciu. Ja co prawda w O B S-ie omyłkowo dałem zatrzymaj nagrywanie, a, a nie dałem tego. A nie dałem, żeby wznowiło nagrywanie, tylko omyłkowo kliknąłem to właśnie drugi, to zatrzymaj nagrywanie. Pamiętam tylko jedynie to, że nagrałem tam szesnaście minut, dlatego to będę musiał po prostu mieć taką uwagę, żeby nagrać tak z pięć sześć minut. Jak ja to planuję zrobić? Mam tu już wszystko przygotowane, to znaczy schodki mam tu, tu, tu porobione i to jest tak. To wykopiemy sobie na, z pewnością, żeby to wykopać. Oj. I teraz to, żeby ładnie położyć, to będzie, żeby o to chodzi, żeby to było dobrze położone. Tak, tutaj i teraz po prostu na, należy po prostu dookoła w taki oto sposób dać te schodki, żeby one były. No, trzeba tą obramówkę taką, można powiedzieć, zrobić, ale jak się ją wykona, to potem będzie, to już będzie git. Tutaj to i to. Tutaj dajemy sobie zamiast kilofa to właśnie to drewno, ok. I teraz lecimy w dalszym ciągu tak jak tutaj było. Tutaj jeszcze nie ma okien na razie porobionych, ale jeśli się porobi, jeżeli nie w tym odcinku, to ewentualnie zrobię kolejny odcinek, w którym już będą takie bardziej wykończenia, do zakończenia sprawunki. Tutaj tak samo, dokładnie ta sama sytuacja z drewnem i tu dalej kładziemy. Dochodzimy do kolejnej takiej kolumny, ją trzeba będzie wyciąć, tak jak w przypadku tych pozostałych Tych kolumn, kolumn. I ok. I teraz tutaj. I kładziemy i tu będzie ładnie. Jeszcze kilka bloków. Dobra, mamy to. Wskakujemy tutaj. Ja się podbuduję ziemią. Aha, bo tu jest, to są półpłytki. Czy ja tak zrobię taki parkour? Tak, zrobię. Dobra. I teraz jak to zrobić tak, żeby to było dobrze? To znaczy jest, jest na to pewien patent, tylko ja muszę zejść. Potrzebuję zwykłego drewna, bo jeżeli chcę, żeby to był ładny dach, no to tak potrzebuję. Tutaj te deski i nawet sobie troszkę przerobić, bo tych desek nigdy za wiele, tak żeby mi po prostu nie brakło. Lepiej, żeby było więcej, aniżeli żeby się miało okazać, że będzie ich za mało. I dobra, i tu wskakujemy. Dobrze, elegancko. I teraz tak, tu na czwartym miejscu, tutaj ktoś mi tam wysyła coś. To nie jest jakoś mega istotne. I teraz to jest tak, że jakby to zrobić? To znaczy i tutaj siekierką coś takiego. Tak to było. Mam nadzieję, że tak. Bo to będzie, jeżeli to będzie, mam nadzieję, że to nie będzie taki brzydki dach. Tutaj coś takiego, dobra. I teraz taką obramóweczkę. Tylko nam się to nie uda chyba zrobić całkowicie tej obramóweczki, bo nie mam zbytnio schodków. Znaczy, bo nawet jeżeli tak, tak to zacznę robić, to potem jak już skończę i zrobię ten taki, taką spiczastą górę, chociaż nie wiem, czy ja spiczastą górę zrobię. Ja, ona będzie płaska, ale będzie można ją jeszcze zmodyfikować, dodać jakieś okna i takie inne rzeczy. Także to jeszcze to nie jest nic przesądzone. Tutaj, oj, chciałem na ziemię skoczyć, a jakoś tak... No, dobra. Szybko przekimamy. Zerkam sobie na, tej, na minutnik, czwarta minuta materiału. Kurczę. Nie no, wypadałoby, żeby to w tym odcinku jak najwięcej rzeczy zrobić. Dlatego chyba jeszcze raz po prostu zrobię coś takiego, że zrobię cięcie, bo tutaj nie mam porobionych tych schodków, a szkoda po prostu na coś takiego marnować czas. Dlatego tutaj zrobimy tak, tak, tak. O, pyk. Dobra, i teraz te schodki mam. W sumie można było zobaczyć, jak to na zewnątrz wygląda. No dobra, nic, zejdziemy. I zobaczymy sobie F jeden. Na razie to się tak wszystko prezentuje. Ewentualnie wiem, co będzie można zrobić jeszcze. To znaczy nie F trzy, tylko F jeden.
Chyba o jeszcze jedno zmniejsz. O, tu w ogóle drewno to trzeba zabrać. Tu chyba jeszcze o jedno weźmiemy, bo to widać, że tak dziwnie jest to tak zakończone, dlatego jeszcze o jedno to tak się zrobi. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, jeżeli ten. To znaczy, hmm, jakby to wykonać? Bo jeżeli ja tutaj zacznę, to to w ogóle nie, nie będzie można wejść. Dobrze. Mam, ojejku, nie F jeden, tylko tak, F pięć. Ja zrobię teraz cięcie, o tam, jak możecie zauważyć, tam, czekajcie, zrobię coś takiego. Tam są ci villagerowie. Ja ich sobie pokonam i po tym jak ich pokonam i to wezmę, poprawię, bo tutaj zepsułem. Wznowię nagrywanie, pokażę wam jak to zrobiłem i ewentualnie wtedy zakończymy materiał, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dobrze, ja już jestem, także możecie już zobaczyć tutaj, że już coś, coś się na tej górze zadziało. Nie wygląda to nie wiadomo jak dobrze, ale, ale już jest ociupinkę lepiej. Także nic nie pozostaje, że nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu jeszcze kontynu-, po-, kontynuować w tym odcinku. Bo też nie chcia-, bo też nie chciałem, żeby ta przerwa była aż, aż taka długa strasznie. Znaczy pomiędzy jednym, jeżeli chodzi mi o cięcie, żeby nie było aż to takie długie. A, wiem co jeszcze mi brakło. Bo tu potrzebuję drewienka, a żeby drewno to... To chyba trzeba byłoby wszystko przerobić. Bez takiego wyczekiwania, czy... Znaczy wyczekiwania, bez takiego myślenia, a może, może mi się jednak wystarczy te drewno. Nie, po prostu jak mam te drewno, to wykorzystajmy. I to jest tak, to jest tu, to jest tak, to jest tak. I tu jest coś takiego, że tu się pociągnie. Coś takiego. Tylko to jest jedno, tu jest dwa. To jest jedno, to jest dwa. To jest raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Oj, coś mi się baguje. Wow. Ale to, to nie przez mój internet, a bardziej przez serwer. Jakieś takie lagensy się pojawiały. Dobra, tutaj jeszcze. I tutaj trzeba byłoby siekierką, której ja oczywiście nie mam i muszę rączką sobie tutaj ubić, ale to nic nie szkodzi. Czy to jest tak, jak powinno być, czy niekoniecznie? Zaraz się zresztą okaże. Bo teraz powinniśmy po prostu postawiać sobie te schodki. Najprawdopodobniej ja sobie I z drugiej strony analogicznie by się zrobiło tak samo. Dobrze. W takim razie ja też nie zamierzam jakoś dłużej przeciągać tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Ten proces już jest naprawdę w znacznej mierze skończony. To znaczy jeszcze tutaj będą drobne poprawki, bo z tej strony również zechcę, żeby taka była wypukłość, tak jak z tamtej strony mogliście zauważyć, jak ja to robię. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze będę zmieniał, bo to tak też nie wygląda zbytnio za ciekawie, ale jak coś, to zobaczycie w następnym odcinku. Ja tutaj się jeszcze tym zajmę i chyba, chyba po prostu nagram kolejny odcinek sam. Bo tutaj też, żeby coś było, żeby coś się działo i tak dalej na kanale, kulki. I co? Ja powiedziałem, że się, się chcę pożegnać, tylko też się zastanawiam, czy coś miałem jeszcze powiedzieć. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, zostawieniu polubienia, jeżeli się materiał spodobał. Ja nie będę już dłużej przeciągał tego zakończenia. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku już jutro o godzinie osiemnastej. Cześć!